Na samym początku chcę wam powiedzieć tylko tyle, żebyście oglądali ten film do samego końca, ponieważ będzie to jedna z najważniejszych aktualizacji na przestrzeni ostatnich lat. A więc widzę, nareszcie tak, mamy Halloween Fortnite. Battle Bus wyrusza i jak możecie zobaczyć, powrócił stary wygląd, stara muzyczka, czyli to, co już dawno temu mieliśmy w grze. I słuchajcie, ta aktualizacja jest najważniejszą aktualizacją, tak jak powiedziałem na samym wstępie tego filmu, więc oglądajcie do samego końca, bo to, co dzisiaj się dowiecie, totalnie moim zdaniem was przerośnie. Ja bardzo niedawno temu dałem tweeta na moim Twitterze, gdzie napisałem: a co jeśli pan Donald Musztarda odchodzi i prawdopodobnie będzie chciał zapętlić sezony? Dzisiaj właśnie o tym pogadamy, o powrocie do starych czasów, ponieważ mamy coś na mapie, o czym świadczy to, że prawdopodobnie wrócimy. Ale słuchajcie, na samym wstępie musimy znaleźć wszystkie nowe przedmioty i te wszystkie nowe przedmioty podobno ma ten gościu, czyli nowy boss, stary boss, tylko on jest teraz wampirowy. I słuchajcie, robimy w ten sposób. Wy zostawiacie łapy w górę pod tym odcinkiem i jeśli wpadnie jakiś fajny pakiet, ponieważ mamy bardzo dużo nowych halloweenowych skinów, to jedna osoba spod komentarzy wyśle jej pierwszy pakiet, który po prostu wejdzie do gry. Napiszcie swój nick teraz w komentarzu, także dajcie sobie pauzę, napiszcie nick w komentarzu. Oczywiście zostawcie łapkę w górę przy okazji, subskrybujcie kanał i wpiszcie jeszcze dziś kod Ewela w sklepie. Ogólnie tak, mamy nową pompę, którą prawdopodobnie zaraz znajdziemy, ponieważ ich jest podobno, z tego co słyszałem, bardzo dużo i bardzo łatwo je znaleźć, ponieważ one prawdopodobnie leżą na ziemi. Także pompa już jest, ale zaraz to wszystko będziemy testować. I jeszcze mała prośba ode mnie. Chcę nagrać dzisiaj mity. Także wieczór będą mity. Zobaczcie, czy macie dzwonek, dobra? Żebyście po prostu nie przegapili tych mitów. I słuchajcie, mamy już pompę, nowa pompa, czy ona bije 200 i tak dalej, tego dowiecie się właśnie w mitach, ale słuchajcie, co musimy zrobić? Musimy wejść na nowego bossa i na samym końcu tego odcinka pokażę O, choinka, ty, ej, to jest mocne i to jest mega szybkie, wiecie co? Ej, mam też full detale, żeby wam pokazać, jak piękny jest to Koszmarów Czar. Zobaczcie, jakie tu mamy światła i tak dalej. Jeśli wam się podoba, dajcie znaka w komentarzu. Jak widzicie, z tych gości lecą cuksy. Ej, Tin, to chyba stąd wyleciało, nie? Tak mi się też wydaje. Mamy jeszcze jednego ziomeczka, którego musimy... Patrzcie, ej, ta pompa jest mocna! Ej, ta pompa jest mocna, jestem ciekaw, jak będzie biła mityczna. I jak widzicie, mamy kolejny przedmiot, czyli miotły. Miotły są na ziemi, to mi się podoba bardzo. Weźmy sobie tą miotełkę i zobaczmy, jak ona działa. Czy ona działa dokładnie tak samo, czy też nie. No i słuchajcie, mamy kolejne przedmioty tam na dole przy bossie. Już do tego bossa idziemy. Rozwalimy tego bossa i zaraz przejdziemy do głównego tematu, o którym mowa. A mowa dzisiaj o tym, że prawdopodobnie w kolejnym sezonie, widzowie, w kolejnym sezonie prawdopodobnie wrócimy do pierwszego rozdziału. Dlaczego tak jest? W ogóle jak to się może stać?
No to mówię, na samym końcu pokażę wam jeszcze coś, ale co musimy zrobić? Musimy na pewno wykosić to coś i musimy sobie to wszystko pozbijać, więc ja może sobie przejdę po prostu. O, to się w ogóle wyłączyło, bardzo dobrze. I mamy tutaj halloweenowego bossa, tylko nie mam nic do leczenia, to mnie trochę martwi, jak on mnie tutaj mocno trafi. Jak widzicie, w ogóle safe mamy otwarty. Ja sobie może przejdę w ten sposób. Znowu możemy sobie wyłączyć to działko, tylko pytanie właśnie, gdzie ten bossik jest? Czy on jest tam dalej? On prawdopodobnie jest tam dalej, więc wy zobaczycie, jak to wszystko wygląda. I właśnie, widzowie, Time Machine. Co to jest Time Machine? Prawdopodobnie dzięki temu wrócimy do starych czasów, czyli wrócimy do przyszłości. Przynajmniej mam taką nadzieję. I tutaj gdzieś powinien być boss. On prawdopodobnie jest tam dalej, ale jeśli go nie ma, to w sumie dobrze by było, bo ja, jak widzicie, no u mnie bieda, że tak powiem. U mnie totalna bieda, jeśli chodzi o leczenie, więc dobrze by, żeby go nie było. Ale on ma kolejny przedmiot, który wszedł do gry. Dobra, jest. Widzicie, mamy tutaj bossa, ja go tutaj szybko rozwalam. Mam nadzieję, że on nie jest jakiś, wiecie, jakiś totalnie dobry, przynajmniej, o, widzicie, już mnie trafił. I to mi się trochę nie podoba, w ogóle jaka tu jest muzyka. Ej, kozak, widzę, kozak, kozak, kozak aktualizacja, także my go teraz wykańczamy, mam nadzieję, że nie on nas i on ma jeszcze tego Blade'a. Oj, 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 widzowie, będzie bitka, <laughs> będzie bitka. Możecie w sumie teraz zostawić łapkę w górę przy okazji. O, choinka, on wysysa. No gościu, gościu, musimy go, oj, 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 jest źle, 120, 120, 169 i to już powinno mieć tu... Ej, byku, żeby on mnie nie wykosił, no nie? Żeby on mnie nie wykosił, to jest mega ważne. Dobra, 116 dostał, musimy sobie przelecieć dalej. Mam <laughs> nadzieję, że tutaj nam się nic nie stanie. On jest za daleko, on wysysa. Ej, czemu ja go uderzyłem za 23? 116, on ma mega dużo życia, także ja go teraz koszę, tylko mam bardzo mało <laughs> już życia. To mnie trochę martwi, muszę tutaj trafić teraz w głowę, żeby on mnie nie ciachnął. Dobra, już ma bardzo mało, no to teraz przejdźmy do kasacji jego całkowitej. Proszę bardzo. I widzowie, teraz pogadamy o bardzo ważnej rzeczy. Po pierwsze, mamy tutaj fajne rzeczy, przedmioty, ja sobie jeszcze je podniosę. Ta muzyka strasznie przeszkadza. Zobaczcie na Time Machine. 2018, 07, 12. I na pewno teraz większość z was się zapyta, Rafa, co to jest za data? O co tutaj chodzi? Co będzie się działo w Fortnite? Ja wam już wszystko odpowiadam. Słuchajcie, wygląda na to, że mamy tutaj pierwszą zapowiedź, która jest która teraz jest dostępna na mapie, czyli Time Machine, którą prawdopodobnie, mam nadzieję, że uciekniemy pod koniec tego sezonu albo w grudniu. Jeszcze nie wiadomo, jak to będzie wyglądać do końca, ale mamy coś jeszcze na mapie. Słuchajcie, po pierwsze zobaczmy sobie jeszcze tą katanę, zobaczmy sobie to wszystko, ponieważ mamy tutaj wszystko znalezione. Mamy jeszcze tą pompkę i weźmiemy sobie miotłę. Słuchajcie, teraz przyjdziemy do opisu całości, słuchajcie, do tego, co będzie się działo, ale jeszcze oczywiście musimy tutaj zobaczyć, jak działa nowa katana. Ona podobno leczy, zaraz to sprawdzimy. W sumie możecie pisać mity do niej tak samo w komentarzu, także piszcie mity w komentarzu. Zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, ja tylko szybko może sobie stąd ucieknę. Mam nadzieję, że oni mnie nie wykoszą i jesteśmy dalej, bardzo dobrze. Wychodzimy i słuchajcie, katana, z tego co widzę, to ona mnie nie leczy, ale katana działa prawdopodobnie dokładnie w ten sam sposób. Dobra, mam nadzieję, że ta muzyka już się tutaj nam wyłączy za chwilę. Więc ja wylecę sobie na tej miotle, proszę bardzo, wylatujemy i słuchajcie, lecimy tutaj, ponieważ tutaj na sioło szaleństwa jest coś niesamowitego. Tam jest coś totalnie niesamowitego. Ale słuchajcie, żeby tutaj wszystko było po kolei. Po pierwsze mamy nowe przedmioty, po drugie mamy tam nowego bossa, po trzecie mamy tam ten Time Machine. O co chodzi z Time Machine? Prawdopodobnie trafimy do sezonu numer 5. Słuchajcie, ta data, która jest dokładnie widziana na tamtym... Wiecie co, wyciągnmy sobie to. Na tamtym, właśnie na tym, jak to nazwać, na tym Time Machine, na maszynie czasu, jest tam start sezonu 5 rozdziału pierwszego, czyli świadczy to o tym, że być może trafimy do początków. Podobno ma być również tak, że będziemy co tydzień dostawać nowy sezon. Nie wiem, ile jest w tym prawdy, ale podobno niektórzy dostają w ogóle jakieś maile, że będzie dużo kontentu. To widziałem na Twitterze i ja już na Twitterze pisałem, że jeśli Donald Musztarda będzie chciał zakończyć swoją karierę, no to w taki sposób, żeby przywrócił starą mapę. Mam nadzieję. I słuchajcie, teraz przechodzimy do najważniejszego, co chcę wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Najważniejsza, totalnie ważna rzecz. Na pewno teraz zastanawiacie się, Rafa, ale o co ci chodzi? O co ci chodzi? Już wam na to wszystko odpowiadam. Mamy tutaj... A, to są C4. Myślałem, że to jest jeszcze coś nowego. Także 400 metrów dzieli nas do tego, co prawdopodobnie jak i mnie, jak i was szokuje. Mnie to zszokowało, jak to zobaczyłem, ponieważ potwierdziła się moja teoria powrotu. I słuchajcie, tylko pytanie, w jakiej formie to wszystko będzie się działo, ponieważ być może trafimy na starą mapę, a być może stara mapa trafi do nas. Na pewno teraz się zastanawiacie, ale jak stara mapa trafi do nas? Jak wiecie, kiedyś mieliśmy te rifty na mapie, w sensie było dużo riftów na mapie, które przywracały różne miejscówki. Mam nadzieję, że to nie będzie w tej formie, że cała mapa powróci, ale to, co tutaj... Ej, czy tego tutaj nie ma? Dobra, widzowie, w takim razie będę musiał tu wstawić zdjęcie. Prawdopodobnie pod koniec tego sezonu, albo być może nawet dzisiaj, pojawią się tu przedmioty z rozdziału piątego, czyli dokładnie ta data, która jest na tym urządzeniu, miała tutaj, wiecie, miało to wszystko tutaj być, także prawdopodobnie pod koniec tego sezonu to się pojawi i to będzie oznaczało, że w kolejnym sezonie, czyli tym miesięcznym sezonie, dostaniemy sezon numer 5. Tylko pytanie, czy ta mapa się odmieni, czy totalnie wrócimy do przeszłości. Jak wiecie, mamy tą maszynę czasu. Mega dobrze by było coś takiego zobaczyć. A czy wrócimy do samego początku?
Nie wiem, nie wiem, widzowie, ale no wygląda to niesamowicie. Byłem przekonany, że tutaj już te przedmioty są, ale co my tu mamy, będziecie mieli tutaj na tym zdjęciu, więc sobie zobaczcie na to zdjęcie teraz. Wbijajcie na te filmy, piszcie mi ty, zgłaszajcie się do giveawaya, zostawiajcie łapy w górę i wszystkie te nowe przedmioty, które tutaj mamy, będą na mojej mapie, słuchajcie. Także ta klanga jeszcze tutaj wysysa zdrowie strafionych przeciwników, ponieważ tego nie zobaczyliśmy. Także widzowie, to było na tyle, wpadajcie na te odcinki i trzymajcie się, cześć!